Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam Cię do subskrybowania. Zapraszam też Cię na moje strony facebookowe oraz na bloga. Na blogu znajdziesz opisane składniki tego, tej sałatki. Teraz co ja tutaj dałam? Ja tutaj dałam do tej sałatki trzy średnie pomidory takiej wielkości, jedną dymkę, garść oliwek. Pokroiłam je drobno. Te oliwki akurat mają pestkę, więc musiałam je obrać. Dodałam trzy anchois, to są takie sardelle, które możecie kupić w Polsce. To wszystko lekko posoliłam. Użyłam octu jabłkowego, akurat to jest mój ocet, który zrobiłam z mm, pokrzywą. Jak robić, to Wam zostawię linka. No i oliwę z oliwek. No i to wszystko wymieszać i od razu możemy serwować. Fajnie, że jesteście na moim kanale. Zapraszam Was na playlistę, tam znajdziecie wiele innych przepisów. To jest taki szybki przepis, akurat zrobiłam i mówię, a pokażę Wam. Ale tak w ogóle to na moim kanale przepisy są pokazywane krok po kroku. Jeżeli chodzi o takie sałatki, to często nagrywam też, jak już są zrobione, bo to nie sztuka pokroić sobie pomidory czy mozzarellkę, ale sztuka wiedzieć, jakie składniki połączyć, żeby nam smakowało. No to co, życzę Wam buon appetito i do zobaczenia do następnego filmiku. Ciao a tutti!